Alleluja, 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 alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Zostały zapisane w dwudziestym pierwszym rozdziale tejże Ewangelii wersety od dwudziestego piątego do dwudziestego ósmego oraz od trzydziestego czwartego do trzydziestego szóstego. Jezus powiedział do swoich uczniów: Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec szumu morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi, albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego na obłoku z wielką mocą i chwałą. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha, wyprostujcie się i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Uważajcie na siebie, aby serca wasze nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie przypadł na was znienacka jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwając więc, módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Oto słowo Pańskie.
Siostry i bracia, w naszej wspólnocie przystępujemy do pierwszego adwentowego łamania się słowem, dzielenia się słowem, tak jak się dzieli chlebem. Kiedy spojrzycie dobrze, moi drodzy, na ołtarz przy naszej piecie, czyli przy tej, przy tym posągu Matki Bożej trzymającej martwe ciało Jezusa, możecie zobaczyć kosz białych opłatków. Pierwszą niedzielę Adwentu we wspólnocie Kościoła błogosławi się. Błogosławi się chleb, którym będzie, który będzie łamany w czasie Wigilii. Być może nie tylko w czasie Wigilii, bo jeżeli macie bliskich, przyjaciół, rodzinę gdzieś daleko stąd, to być może włożycie w kartonik, połamiecie kawałek i prześlecie, żeby tam, gdzie oni są, tam, gdzie oni żyją, żeby mogli też połamać się tym chlebem. Łamanie się chlebem, zjednoczenie, miłosierdzie, miłość, Wigilia. Ale moi drodzy, oprócz czy obok tego kosza z chlebem są dwie tace, a na tych tacach są małe kartki. Na tych kartkach wypisane jest Słowo Boga. Na tych kartkach wypisane jest słowo z Księgi Psalmów. Na każdy dzień Adwentu fragment z psalmów, który jest wyśpiewany w liturgii. Zanim między sobą będziemy dzielili się chlebem, chcemy podzielić się, chcemy zbudować społeczność, wspólnotę z Panem Bogiem.
Kiedy zaczynamy dzisiaj Adwent, zaczęliśmy ją tym widzialnym znakiem. Modlitwa Kościoła, wołanie Kościoła jest odpowiedzią na Boże Słowo, na Bożą obietnicę. To dlatego tak mi zależało, żebyśmy rozpoczęli naszą pierwszą liturgię adwentową w ten sposób. Pielgrzymi nadziei, uczniowie Jezusa idą za Ewangeliarzem, idą za Słowem Boga. I kiedy to Słowo wybrzmi w ich uszach, odpowiadają na to Słowo swoją modlitwą, wspólną modlitwą. Duch i oblubienica, Kościół, odpowiada na usłyszane Słowo modlitwą. I teraz ten Kościół Boży, który jest tutaj w Mosinie, ten Kościół Boży, który dzisiaj jest ubogacony obecnością sióstr i braci z ósmej klasy. Ten Kościół Boży, który przeżywa tajemnicę zjednoczenia w Duchu Świętym, jest zaproszony do tego, żeby przyjąć to Słowo, żeby przeżyć ten Adwent jako ludzie, którzy słuchają Słowa. Zanim podzielą się chlebem, zanim zaśpiewają Bóg się rodzi, mają czas na to, aby przez psalmy pełne ducha, pełne mocy zwracać się do Boga, aby budować z Nim swoją więź. Dlaczego to jest ważne? Dlaczego to jest potrzebne? Dzisiaj mówi o tym Jezus w swojej Ewangelii. Jeżeli uważnie żeśmy słowa słuchali, to zobaczcie, co ono nam dzisiaj, co ono nam przynosi. Ono przynosi kilka takich poleceń Jezusowych. Najpierw mówi: nabierzcie ducha, wyprostujcie się, podnieście swoje głowy. Mówi: uważajcie na siebie, aby serca wasze nie były ociężałe. Potem mówi jeszcze o tym, że czuwajcie. Czuwając, módlcie się. Polecenia. Słowa, które wgrywamy sobie w serce, aby były wskazówkami naszymi, aby były naszymi drogowskazami.
I dlatego, moi drodzy, jeżeli mam czuwać, czy dlaczego mam czuwać? Słowo pokazuje, mówi o znakach, ale to, co jest najpiękniejsze, moi drodzy, mam czuwać, żeby nie przegapić Jego przyjścia. Mam czuwać, aby być gotowym na spotkanie z Nim, Jezusem, Synem Człowieczym. To jest cel Adwentu. Celem Adwentu jest wyglądać dzień po dniu i wołać: przyjdź, Panie Jezu. To jest najważniejszy cel. Bo ja chcę nieba. Bo my chcemy nieba. I stamtąd oczekujemy naszego Zbawiciela. I żeby wytrwać w tym czuwaniu, żeby wytrwać w tej gotowości, serce musi być rozpalone przez modlitwę, bo tak jak słyszeliście, Pan mówi, że to serce może stać się ociężałe. To serce może stać się, moi drodzy, takim sercem leniwym. Takim sercem, które ledwo bije. Sercem, które nie chce kochać, nie chce służyć. Sercem, które nawet nie chce żyć. Sercem, które jest, jak mówi papież Franciszek, poddane świeckiej duchowości. Sercem, które stawia siebie w centrum, uważając, że wszyscy mają wokół niego koncentrować swoją uwagę, bo ono uważa, że jest najważniejsze. A owocem tego, kiedy serce człowieka, umysł człowieka koncentruje się tylko na nim samym. Zobaczcie, nie ma podniesionej głowy, nie ma czuwania, jest tylko to patrzenie na siebie. I człowiek się znudzi sobą. I człowiek po pewnym czasie ma dosyć siebie samego. W skrajnych postaciach zaczyna samookaleczenia, w skrajnych postaciach przesłania lustro i wiele innych autoagresywnych działań podejmuje, bo ma dosyć siebie, bo nie chce ze sobą żyć, bo jego serce jest ociężałe. I to nam mówi Jezus. I On, zobaczcie, On ma odwagę powiedzieć: uważajcie na siebie.
I teraz w jaki sposób, jak ja to praktycznie mogę zrobić? No właśnie będąc we wspólnocie Kościoła, dostaję do ręki psalmy, dostaję do ręki światło, które daje mi Kościół. Na każdy dzień w liturgii przychodzi jeden psalm. Na każdy dzień przychodzi jedno słowo. I jako Boży biedak biorę je w swoje ręce, bo mogę nie umieć się modlić, bo mogę nie wiedzieć, jak interpretować fakty, które przychodzą z dnia na dzień. Bo mogę być zakręcony w tym wszystkim, bo idę gdzieś tam, spotykam się, rozmawiam, a jestem bombardowany już kolendami, piosenkami bożonarodzeniowymi, promocjami, choinkami. Świat do góry nogami. I żeby nie zwariować, moja babcia mówiła ogłupieć. Żeby nie ogłupieć, muszę wziąć coś, co będzie mnie prowadziło. I mój Kościół, matka moja daje mi psalmy. I każdy będzie z was mógł sobie jeden ten listek taki zabrać. I znowu nie ktoś sobie wymyślił. Matka Kościół przypisała na każdy dzień. I teraz bierzesz ten psalm, fragmenty, jeden, dwa, trzy wersety różnie. I czytasz. I czytasz. I potem masz chwilę ciszy po przeczytaniu, żeby się zebrać, żeby zobaczyć, jaki jest Bóg, kim On jest, co robi, jaki jest człowiek, co mówi do Boga. I potem nagle mówisz, dobrze, skoro On tak powiedział do Boga, to ja też tak powiem. I bierzesz tę modlitwę, te słowa człowieka z psalmu i robisz je swoją modlitwą. I widzisz, że to słowo zaczyna ciebie przenikać. I widzisz, że to słowo staje się twoje. I potem z odwagą mówisz, Maranatha, przyjdź Panie Jezu, bo dzisiaj muszę zrobić to i to. Bo dzisiaj czeka mnie to czy tamto. I dlatego chciałbym was prosić, żebyście zawalczyli o to, o to, co nazywamy rańszą modlitwą. Żeby te psalmy brać nie na koniec dnia, kiedy jesteś padnięty, padnięta, umęczony, wygłupiony, wyhałasowany. Tylko wstajesz rano. Nie wiem, ile potrzeba, piętnaście minut wcześniej, pół godziny.
Żeby wejść w dzień już ze Słowem. Żeby wejść w dzień już gotowym na to, że Bóg będzie do mnie, że Bóg mnie poprowadzi. Żeby mieć tę świadomość, mówiłem Bogu o tym, co mnie czeka. Poprowadził, poprowadził mnie. Dzisiaj był, moi drodzy, dwudziesty piąty psalm. To jest ten pierwszy, który daje nam liturgia na Adwent. Moi drodzy, pierwszy psalm adwentowy, on jest niezwykły. Bo zobaczcie, on się zaczyna od słów: daj mi poznać Twoje drogi, Panie, naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Zobacz, siostro i bracie, nie wiemy, jaki Adwent będzie. Nie wiemy, co się wydarzy. I dlatego mówimy, daj mi poznać. Dlatego mówię, proszę Cię, Boże, naucz mnie. Jak mam chodzić, jak mam być wierny w tym świecie, w którym ja na co dzień żyję. I pojawia się dzisiaj w tym psalmie też nadzieja. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Sprawdzałem, moi drodzy, jak można by to, to znaczyć. Co może to znaczyć? Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Boże i Zbawco, Ciebie oczekuję. Boże i Zbawco, Ciebie się spodziewam. Boże i Zbawco, Ciebie wyglądam. Boże i Zbawco, Tobie ufam. Poznałem Ciebie, więc mogę Tobie zaufać. A jeśli mogę Tobie zaufać, mogę przyjść do siebie, do Ciebie. Mogę, mogę czuwać, mogę się przygotowywać. Zobaczcie to wszystko w tym jednym małym psalmie. Cudowne wyzwanie. Pan jest dobry, Pan jest łaskawy. Grzesznik może, Pismo mówi, drogę wskazuje grzesznikom, czyli mi. Mi. Każdy z nas mówi mi. Bo mam grzech, bo jestem grzesznik. I Bóg mówi, wskazuje ci drogę. Pomaga czynić dobrze. Uczy ubogich swoich. Powierza swoje zamiary, czyli odsłania prawdy, odsłania tajemnice tym, którzy są Jego czcicielom. Objawia swoje przymierze. I zobaczcie, prosty psalm, dwudziesty piąty. Kilka wersecików dzisiaj było wyśpiewanych. A zobaczcie, że tam jest jak elektrownia atomowa. Zobaczcie, jakie tam są źródła nadziei. Jaka moc bije z tych słów. Jaka gorącość bije z tej prośby: naucz mnie Twoich ustaw, Panie. Pokaż mi, jaką drogą Twoją mam chodzić. Nie słyszycie tego? Nie rezonuje to w waszym sercu? To jest wołanie dla nas dzisiaj. I tak może być, kochani, każdego dnia.
W Twoim domu, w Twoim sanktuarium, w którym jesteś, żyjesz i na co dzień się modlisz. I będziesz gotowy, będziesz gotowa, siostro i bracie, łamać chleb w Wigilię. Bo to słowo uzdrowi, może przełamie Twoje serce, nie wiem. Ale gdy ktoś Ciebie zapyta, co robisz w Adwencie? Nic. Odpowiadam tylko na Boże Słowo. Nic. Zwracam się do Boga słowami, które są Jemu miłe, które rozpoznałem w Kościele. Co robisz w Adwencie? Zacząłem, zacząłem moją drogę jak pielgrzym nadziei. Jestem w drodze. Idę za Słowem. Widzicie, jakiej odwagi trzeba mieć? Ale dzisiaj jest ten dzień, kiedy my to zaczynamy. Dzisiaj jest ten dzień. Pierwsza niedziela Adwentu. Pierwsza niedziela. Nie mamy jeszcze nic za sobą, żadnego ogonka, żadnych zaległości, nic. Bo to dzisiaj jest pierwsza niedziela Adwentu. Nowy czas. Pielgrzymi nadziei. Nowy czas rozpoczynają. Moi drodzy, mogę tylko zachęcić, zaprosić i obiecywać, że jak Bóg da i paruzja nie nastąpi, chociaż spodziewamy się, no to, to będziemy tego słowa pilnowali, będziemy je chronili, będziemy je rozważali. To będzie nasz Adwent z psalmami na zakończenie roku modlitwy, który dał nam papież Franciszek. Niech to pozostanie. Amen.